Witamy na kanale Promotheus Polska.
Odkurzacz Sensor S O S kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dzbanek Dafi Astra L E D z dwoma kubkami kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dafi zestaw wkładów filtrujących Unimax kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pościel Renforce różne wzory kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ojanda znak zarejestrowania piżama premium za trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Produkt Dykhoff jest dostępny w cenie czternastu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Switch On znak zarejestrowania opiekacz do kanapek Saum osiemset dwadzieścia lub gofrownica Saum osiemset dwadzieścia a kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Garnek lub rondel aluminiowy Spice i Soul znak zarejestrowania kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Odkurzacz Clatronic B S trzynaście zero zero jest dostępny w cenie sto czterdzieści dziewięć złotych. Odkurzacz do roztoczy Switch On znak zarejestrowania jest dostępny w cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pościel Live i Bo znak zarejestrowania jest dostępna w cenie trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Switch On znak zarejestrowania mini odkurzacz stołowy Stem pierwszy pięć kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Newcential znak zarejestrowania komplet lampek rowerowych L E D kosztuje czterdzieści złotych. Mini pompka Newcential znak zarejestrowania kosztuje dwadzieścia złotych. Stolowa piła tarczowa P T K Z dwa tysiące dwieście A jeden kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Parkside znak zarejestrowania uniwersalna podstawa pod maszyny P U K tysiąc pięćset pięćdziesiąt A jeden kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Landmann Grill węglowy wózek za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Brykiet drzewny lub węgiel drzewny Fire i Flame kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.